Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
Moim i Państwa gościem jest pani Natalia Sosin-Krosnowska, dziennikarka, pisarka, autorka książki Poczuj się dobrze, pięćdziesiąt dwa sposoby na poprawę jakości życia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy od tego, co ustaliłyśmy rozmawiając przed anteną, przed wejściem na antenę. To nie jest klasyczny poradnik.
Nie, to nie jest klasyczny poradnik, to jest raczej taki, <laughs> taka esencja najróżniejszych poradników, bo ja szczerze mówiąc bardzo lubię poradniki, ale czasami denerwuje mnie w nich to, że jak jest poradnik o bieganiu, to przez trzysta stron czyta się najróżniejsze przykłady na to, że bieganie właśnie jest świetne, a jak jest poradnik o, nie wiem, odżywianiu czy o śnie, to znów przez trzysta stron czytamy w zasadzie w kółko o tym samym. A to jest taki poradnik, który zbiera informacje z najróżniejszych dziedzin i odżywiania, i wellnessu, self-care, ym, dietetyki i po prostu w takiej pigule podaje, co możemy robić i co powinniśmy robić, żeby czuć się w swoim ciele, w swojej głowie, w swoim życiu po prostu lepiej. To są też takie często natychmiastowe ym, rzeczy, to znaczy to, co każdy z nas może zrobić, czyli na przykład chodzić na spacery albo rano starać się złapać słońce, y, znaczy światło słoneczne w y, oczy. Takie drobne rzeczy, które możemy wprowadzić do swojego życia, które jak się okazuje powodują długofalowe i bardzo odczuwalne zmiany, na plus oczywiście.
A czy można poczuć się dobrze bez wydawania fortuny na karnet do klubu fitness, spa, diety pudełkowe i wizyty sa- w salonach piękności?
No i właśnie to jest w tych wszystkich poradach zawartych w książce Poczuj się dobrze w sumie chyba najlepsze i na tym mi najbardziej zależało, że te porady w większości są darmowe. One nie wymagają wielkich inwestycji finansowych, są dostępne te sposoby dla każdego bez względu na wiek, na płeć, na stan konta. Tak naprawdę najlepsze, co możemy dla siebie zrobić, jest zazwyczaj bezpłatne. I to też jest taka rzecz, która dla mnie była troszeczkę hmm, denerwująca w różnych wellnessowych poradach, bo często można odnieść wrażenie, no niestety to jest taka branża, która się bardzo skomercjalizowała, że żeby poczuć się lepiej, to człowiek powinien na przykład jeść jakieś niesamowite suplementy z jagód, które rosną gdzieś w dżungli amazońskiej i są sprowadzane parostatkiem i dlatego właśnie są strasznie drogie. Albo musi iść na specjalny trening na maszynach i płacić za to kilkaset złotych miesięcznie. A tak naprawdę To, czego potrzebujemy, jest w zakresie naszych możliwości i takich możliwości naszego ciała bez niczego innego. Myśmy jednak jako gatunek przecież o wiele dłużej biegali po sawannie niż mieszkamy w miastach, więc tak naprawdę wszystko, czego potrzebujemy, to już sobie mamy, tylko trzeba odpowiednio tym jakoś kierować i, i gospodarować.
No właśnie, ta pogoń za szczupłym ciałem dzięki morderczym treningom, kolejna modna pasja, kolejne warsztaty, które sprawiają, że coraz bardziej biegamy, to może sprawić, że poczujemy się gorzej, a nie lepiej.
Tak, generalnie cały, cały kult ciała, kult młodości, kult y, takiej niby sportowej sprawności, ale tak naprawdę to nie jest kwestia sprawności, tylko jakiejś um, no przesady, jest ze wszechmiar dla nas zły, bo i psychicznie to jest złe, że wszędzie oglądamy teraz właśnie te takie nienaturalnie wyrzeźbione sylwetki. Dla człowieka, dla kobiety szczególnie nie jest dobre, zdrowe i naturalne mieć trzy procent tłuszczu w organizmie, dlatego że chociażby hormony są w tym tłuszczu magazynowane. Tłuszcz jest w ogóle potrzebny, żeby przyswajać witaminy. No, mnóstwo rzeczy m, takich <laughs> naprawdę dla człowieka, dla jego witalności kluczowych w tym tłuszczyku się znajduje. Ale znów te mordercze treningi, to, że jest taka moda, nie wiem, na maratony na przykład. Oczywiście ja nie mówię, że jest cokolwiek złego w tym, że ktoś biega i chce biegać maratony, to fantastycznie. Natomiast jeżeli my ulegamy jakiejś takiej presji, że to jest właśnie zdrowe życie, że to jest właśnie coś, co myśmy powinni robić, to to jest złe, bo dla nas tak naprawdę najzdrowsze jest to, co każdy z nas naturalnie może robić, czyli spacer albo wysiłek o niedużej naprawdę intensywności, niekoniecznie godzinami, bo już po dwudziestu minutach doświadczamy tego, co jest pozytywne, czyli wyrzutu endorfin, natlenienia, poprawy krążenia i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę nie musimy się katować, tylko bardziej chodzi o to, żeby ruch był codziennym elementem naszego życia, bo to jest tak, że są takie filary zdrowia, takie rzeczy, które musimy zapewnić sobie, żeby po prostu zdrowo funkcjonować. To jest sen, to jest zdrowe odżywianie, to jest utrzymanie odpowiedniego nawodnienia i ta aktywność. Tylko że to nie musi być tak, że my siedzimy przez osiem godzin czy przez dziesięć godzin w pracy przy biurku, a potem jeszcze idziemy na siłownię i się tam dobijamy. Tylko aktywność po prostu powinna być stałym elementem naszego życia. My powinniśmy codziennie dbać o to, żeby jakoś się ruszać, ale to To może być taniec, to może być wyjście do ogrodu, to może być to, że zamiast jechać samochodem, yy, idziemy na piechotę do pracy i z powrotem, czy, czy na studia, na jakieś zajęcia. Żebyśmy jednak mieli gdzieś z tyłu głowy, że my powinniśmy po prostu w sposób naturalny i dla nas zdrowy się ruszać, a niekoniecznie wymyślać sobie jakieś specjalne aktywności, które muszą być bardzo intensywne, bardzo męczące i może dadzą efekty w postaci wielkich mięśni, ale niekoniecznie będą dobre dla naszego organizmu.
A czy możemy czuć się dobrze bez innych ludzi wokół?
Nie. <laughs> Jak pokazuje nauka, jesteśmy zwierzęciem społecznym i absolutnie konieczne jest dla nas budowanie relacji. Yy, oczywiście to nie jest tak, że my byśmy umarli bez tych kontaktów międzyludzkich, no bo chociażby pandemia pokazała, że jesteśmy w stanie przez długi czas siedzieć zamknięci w czterech ścianach, nieraz sami i jakoś funkcjonujemy. Natomiast konieczne dla nas jest budowanie relacji i to mogą być relacje rodzinne, mogą to być przyjaciele, którzy, jak nauka pokazuje, wpływają na nasze zdrowie i na naszą długowieczność w sposób po prostu niesamowity. Tak samo jak szczęśliwe życie rodzinne, więc te relacje, ale też takie relacje zupełnie po prostu miłe i sympatyczne z panią w sklepie, z ludźmi, których spotykamy, nie wiem, w szkole czy w pracy. To jest coś takiego, czego my po prostu potrzebujemy. Człowiek bardzo potrzebuje dotyku, bez dotyku dzieci chorują, bez dotyku można umrzeć. Także to są po prostu te wszystkie rzeczy, które my mamy ewolucyjnie zakodowane gdzieś w naszych mózgach, w naszych organizmach, ale troszeczkę straciliśmy wraz z, z rozwojem technologii i powrót do takiego bardziej naturalnego dla nas funkcjonowania jest absolutnie kluczowy do zachowania zdrowia i do zachowania przede wszystkim właśnie tego dobrego <laughs> samopoczucia, bo to, bo to o to przede wszystkim chodzi, żeby się czuć szczęśliwym.
No właśnie, technologie. Czy da się dziś żyć offline?
Myślę, że da się. Na pewno nie jest to proste. Na pewno wymaga dużo energii, ale myślę, że da się. Ja nie żyję offline, dlatego że w tym momencie moja praca jest w dużej mierze zdalna, więc nie da się powiedzieć, żebym była offline. Natomiast na przykład moje dziecko nie ogląda bajek, nie gra w gry i jakoś nic mu się nie dzieje w związku z tym. Bardzo dużo czyta, bardzo dużo też rusza się i <laughs> biega na zewnątrz, czy też po polu, jak to się u nas na południu mówi. Natomiast myślę, że powinniśmy mieć świadomość tego, jak to bycie online na nas działa i bardzo ostrożnie podchodzić do, do tego, co się dzieje w internecie i do tego, co widzimy, bo jednak nasz mózg jest uwarunkowany na to, żeby reagować na zagrożenia, żebyśmy po prostu byli czujni. I jeżeli czytamy złe informacje, a niestety jak pokazuje do, doświadczenie, to jest tak, że te złe informacje o tragediach, wypadkach, pandemii, wojnie są najbardziej klikalne, to zapętlamy się w takim przekonaniu, że świat jest niebezpiecznym miejscem, inni ludzie są zagrożeniem, a to jest błędne myślenie, dlatego że często jest tak, że po prostu takie wydarzenia, oczywiście tragiczne i nawet na wielką skalę, dzieją się, są przytłaczające, ale po pierwsze my nie musimy wiedzieć wszystkiego, nie musimy czytać historii każdego skrzywdzonego dziecka, nie musimy czytać o każdym wypadku, jaki się wydarzył. I zdrowie jest dla nas jednak, żeby nie przyjmować tej, tych informacji, żeby po prostu nie wpadać w to błędne koło czytania o kolejnych i kolejnych i kolejnych złych rzeczach, bo właśnie możemy wtedy wpaść w takie przeświadczenie, że świat jest nieprzyjaznym nam miejscem, a to wcale nie jest prawda.
Powoli zbliżamy się do końca naszej rozmowy, więc muszę zapytać o to chodzenie boso. Jesienią czy zimą? Trochę mnie to przeraża.
<laughs> Tak, słynne chodzenie boso. Ja, y, mili Państwo, chodzę boso przez cały rok, ale to nie jest tak, że jak, jak pewien znany dziennikarz nawet do studia telewizyjnego weszłabym boso. To nie tak, że cały czas chodzę boso, ale jednak codziennie rano wychodzę boso. Czy to słońce, czy to deszcz, czy to śnieg, nawet jak były mocno minusowe temperatury, też wychodziłam. Chodzenie boso uziemia i to, co ciekawe, w takim dosłownym sensie, dlatego że dotknięcie stopami ziemi trochę działa jak piorunochron na domu, że takie niesparowane elektrony, czyli wolne rodniki, które jak wiemy są odpowiedzialne za starzenie, ale też za różne na przykład um, zmiany chorobowe, po prostu uciekają do tej ziemi, ale też stymuluje zakończenia nerwowe w naszych stopach, podnosi naszą odporność i nie wiem na jakiej zasadzie, ale działa po prostu tak, że jak człowiek rano zrobi sobie taką przebieżkę na boso, to od razu wychodzi mu uśmiech na buzie i czuje się lepszy, ma zupełnie inną energię do ruszenia w dzień i jest naprawdę fantastyczne. Także ja to bardzo wszystkim polecam. Moja koleżanka, która ma nieduży balkonik, po prostu zrobiła sobie taką, ta, <laughs> taką jakby kuwetkę z piaskiem i wychodzi tam i mówi, że zamyka oczy i wyobraża sobie, że stoi na plaży i od razu jest jej lepiej. Więc to takie wyjście boso z rana naprawdę może być bardzo, bardzo, bardzo dobre dla naszego zdrowia. Bardziej niż by się wydawało.
Postanawiamy sobie na wiosnę, poczuję się dobrze, wykorzystam te sposoby i nie musi to być super dokładny i czasochłonny plan, gdzie kiedy czegoś nie odznaczymy, że zrobione, to poczujemy się znów gorzej.
Tak jest. To w ogóle nawet nie powinien być taki plan. Ja uważam, że dbanie o siebie w ogóle nie powinno być w żaden sposób takie opresyjne. Jeżeli dieta jest czymś, z czego my się rozliczamy, to nie może być dobre. Dbanie o siebie powinno być podejściem do siebie z taką czułością, tak jak dbamy o ukochane dziecko. Chcemy, żeby ono było nakarmione, wyspane, żeby mu było ciepło, żeby było szczęśliwe. To tak samo powinniśmy myśleć o sobie, że my jesteśmy tym swoim ukochanym człowiekiem, z którym my musi, z którym musimy, czy chcemy, czy nie, przejść przez całe życie. I ten człowiek powinien być właśnie dobrze odżywiony, wyspany, zdrowy, w jak najlepszej formie i szczęśliwy. A jak się okazuje, o to takie bazowe szczęście naprawdę bardzo łatwo jest zadbać, bo to jest i akceptacja tego, że w jakich jesteśmy warunkach, ale też wdzięczność za to, ile mamy. Natomiast na poziomie takiego bardziej przyziemnego życia to jest właśnie to, zadbać o sen, zadbać o odżywianie, zadbać o to, żeby się ruszyć, żeby rano wyjść i popatrzeć chociaż trochę na światło słoneczne i po prostu docenić, że jednak y, świat jest pięknym miejscem i mamy w sobie wszystko, czego potrzebujemy, żeby, żeby czuć się dobrze.
Natalia Sosin-Krosnowska, dziennikarka, pisarka, autorka książki Poczuj się dobrze, była moim i Państwa gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Siódma dziewiąta. Poranek rozgłośni katolickich.